Witam na kanale Fantazja Azja. Jeżeli kiedykolwiek szukaliście, zastanawialiście się, czy jest jakiekolwiek anime w stylu horrorowym, czy mamy jakieś horrory właśnie w stylu japońskim, w stylu anime, zapraszam na film. Ja jestem Emil. Zaczynamy. I od razu chciałbym zwrócić uwagę na to, że takie anime jak Tokyo Ghoul, Terraforms, Atak Tytanów, Berserk, czy Deadman Wonderland albo Elfen Lied nie do końca są horrorami, mimo że mają w swoim opisie horror, są to bardzo dobre anime, polecam to anime, bardzo naprawdę fajne anime, bardzo ładnie graficznie, muzyka, wszystko są, to naprawdę są jedne z lepszych anime, jakie w ogóle zostały zrobione, czy nawet samo Death Note. Jednak nie do końca są to moim zdaniem horrory, więc o tych anime nie będę wspominał. Już lepszym anime, bardziej horrorowym będzie tutaj e, Helsing Ultimatum, e, czy na przykład e, Highschool of Dead, albo na przykład Shiki. No to są akurat już troszeczkę bardziej zbliżone moim zdaniem anime do horrorów i tu już mamy właśnie mamy wampiry, krew się leje, mamy jakąś taką mroczną historię, mamy apokalipsę zombiakową, więc też to są już troszeczkę lepsze anime, jeżeli chodzi o sam horror do przestraszenia się. Jednak nie są to straszne anime, to są bardziej takie moim zdaniem anime e, troszeczkę z mm, tajemnicą, troszeczkę właśnie z zombiakami, z potworami i tak dalej, e, ale nie do końca jest to horror, więc też o tym nie będę wspominał. Ale jeżeli chodzi o takie najbardziej horrorowe anime, e, moim zdaniem, no to tu już mamy Ousama The Game. Jest to dosyć ciekawe anime, chodzi o to, że e, grupka uczniów dostaje S M S a, e, w S M S-ie dostajemy od jakiegoś właśnie tego naszego króla gry jakie jest zadanie, musimy to zadanie wykonać. Zadanie nie wykonamy, zostaniemy e, bardzo brutalnie ukarani. I no i dos-, dosyć jest taka hardkorowa gra, bo kończy się wieloma śmierciami, wiele zgonów, różne brutalne zgony, więc to jest troszeczkę już taka historia dosyć straszna, dosyć horrorowa, więc to byłoby najbliżej, moim zdaniem, do horrorów, jeżeli chcemy obejrzeć coś takiego. Jednak w ogóle nie jest to straszne. W ogóle się człowiek tam nie stresuje tym, że ło, żeby się przerazić tym, co się dzieje, prawda, na ekranie. Fakt faktem, że dosyć są brutalne te akcje, dosyć brutalne te zgony i, i czasami nawet te śmierci są troszeczkę przewidywalne, ale jednak do końca nie wiemy, co się wydarzy, więc pod tym względem jest ok. Grafika jest naprawdę fajna, muzyka też może być. Jednak, jak jak mówię, nie jest to anime, którego się będziemy bać. Już troszeczkę lepszym anime, jeżeli chodzi o horror, będzie Another. Jest to naprawdę bardzo dobre anime, naprawdę y, historia jest fajnie przedstawiona. Mamy tutaj klimat taki, taki mroczniejszy, bo mamy miasteczko, y, mamy jedną klasę, w której jest jakaś taka tradycja dziwna, y, nazwijmy to tradycją, <clears throat> bo co roku Giną uczniowie w tej klasie, no i do końca nie wiadomo dlaczego, w ogóle to jest no, bardzo fajna historia, jest muzyka naprawdę jest fajnie dopasowana, grafika jest bardzo dobra i mamy naprawdę klimat dosyć ciekawy, jeżeli chodzi o horror. Mamy osoby jakieś takie jakby ala duchy, osoby jakby niewidzialne, do końca nie wiemy, kto jest kto, kto jest prawdziwy, kto jest nieprawdziwy, więc to naprawdę jest na duży plus, że to jest fajnie zrobione, przedstawione w takim stylu właśnie horrorowym. Jednak po raz kolejny w ogóle to nie jest straszne, w ogóle człowiek się nie przeraża tym, może jesteśmy troszeczkę tacy zainteresowani tym, co to się wydarzy i, i kto jest naprawdę ten dobry, kto jest naprawdę ten zły, więc to jest naprawdę dobra sprawa. Ale samo anime, jeżeli chodzi o taki horror, taki standardowy, że się będziemy przerażać i coś tam się będzie cały czas działo, w stylu jakieś flaki będą się rozlewać czy krew, no to tego nie ma. <clears throat> Ale jeżeli chodzi o właśnie takie nie do końca straszne anime, ale właśnie klimatyczne, w, w klimacie horroru, to jak najbardziej Another super sprawa. Kolejnym anime, które już tak troszeczkę bardziej przypomina horror, jest Calamity of Zombie Girl. Jest to dosyć dziwne anime i szczerze mówiąc nie uznałbym tego za dobre anime, jednak jeżeli ktoś lubi takie masakryczne horrory, czyli że tam ktoś napada, rozlewa krew, wyrywają flaki, zjadają mózgi i tak dalej, no to to będzie anime na pewno dobre, mimo wszystko, że muzyka jest taka sobie, kreska jest w miarę przyjemna, nie ogląda się tego źle, ale dosyć fabuła jest taka trochę wyssana z palca, troszeczkę nudne, przewidywalne są te śmierci. Troszeczkę to miała być chyba taka komediowa jakaś część horrorów, no ale do końca też nie jest to jest śmieszne, więc nie jest to takie dobre anime, mimo wszystko, że jest to praktycznie w swoim opisie posiada tylko i wyłącznie horror, więc powinno być jakieś takie straszne, zaskakujące. Do końca takie nie jest. Głównie historia polega na tym, że grupka uczniów niechcący obudziła dwie mumie, takie dwa zombiaki, e, okradając jednego z nich. E, I, i po prostu te zombiaki chcą tę mumię odzyskać, to co zostało im zabrane, no i dosyć brutalnie to e, tego dokonują, prawda? Więc mam troszeczkę rzezi, troszeczkę, <clears throat> troszeczkę mordów brutalnych, e, więc pod tym względem horror może być. Jednak jak mówię, muzyka jest taka sobie, kreska jest dosyć przyjemna. Bardziej jest to takie, ja to bym nazwał takie flakowe anime horror niż, niż horror, więc, więc, więc może być. Jeżeli nie lubimy się bać, chcemy coś zobaczyć w, w tym stylu i lubimy jakieś takie właśnie rzeźnie, że krew się rozlewa, że ktoś tam rozwala komuś głowę o kamień czy o drzewo, no to jak najbardziej to anime może być dla was. Jeżeli nie, to ja prawdopodobnie bym nawet czasu na to anime nie tracił, bo to jest movie, czyli półtorej godziny około trwa film, no i momentami to się tak, o, tak się siedzi, co tu się wydarzy jeszcze. Więc, więc ja się akurat nie przeraziłem na tym anime w ogóle.
No i już troszeczkę bardziej w stylu horrorowym jest anime Ito Junji Collection. Jest to taka zbiór różnych historii lokalnych o różnego rodzaju duchach, różnego rodzaju potworach, demonach i naprawdę są, każdy odcinek to jest inna historia o czymś innym. Więc anime już jest troszeczkę takie bardziej w stylu horrorowym, mimo że grafika jest taka sobie, muzyka jest taka sobie, ale są momenty, które naprawdę mogą przestraszyć, bo mamy jakiegoś tam psychola rzucającego klątwy na wszystkich, mamy jakąś wielgaśną białą kobietę w białej sukni ganiającej po lesie ludzi z zębiskami jak rekin zjadających tych ludzi, więc, więc naprawdę są, no niektóre momenty są troszkę takie może przestraszające, nie do końca to jest straszne, niektóre rzeczy są trochę przewidywalne, ale jest to zdecydowanie bardziej horror, bardziej straszne momenty niż w tych wszystkich poprzednich anime, więc myślę, że całkiem dobra pozycja, jeżeli chcemy zobaczyć coś ciekawego, a bardzo nie chcemy się wdrążyć w jakąś historię i nie mamy za dużo czasu na to, żeby się poświęcić, bo każdy odcinek jest o czymś innym, tam niektóre odcinki się troszeczkę łączą ze sobą, ale to bardziej jest takie, takie małe, małe taki smaczek, bardziej są po prostu różne opowieści o różnego rodzaju potworach strasznych, więc jak ja to bym to nazwał, może nie to jest horror, ale są to takie bardziej straszne opowieści o duchach przy ognisku, czyli nie do końca śmieszne, troszeczkę mroczny humor, troszeczkę mamy jakichś takich dziwnych historii, ale żeby aż tak się bardzo przestraszyć, to niekoniecznie. Mimo że jak obejrzałem właśnie całą tą kolekcję tych odcinków, to jednak mi się zdarzyło mieć jakiś taki mały koszmar, jak mi jakaś wielgaśna właśnie biała kobieta ganiała po lesie, więc to akurat może, może coś tam trochę to wpływa na jakąś tam psychę. I teraz mamy dosyć dziwne anime, bo jest to tytuł Kowabon. Jest to również taka składanka różnych historii. Są to bardzo krótkie filmiki, bo kilka minut mają, mają trzy cztery minuty, więc nie jest to za długie. No i muszę przyznać, że jest to najbardziej straszne, najbardziej takie przeraźliwe i niepokojące te ujęcia, które tam są przedstawione, do, jeżeli chodzi o te wszystkie anime do tej pory. Mamy takie różne historie w stylu, że jakieś różnego rodzaju kamery, czy z laptopa, czy kamera z windzie, czy jakieś kamery ochrony zarejestrowały jakieś ciekawe sytuacje, czy jakiś duch się pojawił, czy ktoś za kimś coś chodziło, czy jakiś demon wyszedł. Więc, więc to w taki sposób mniej więcej jest pokazane. Całkiem fajnie to się ogląda. Całkiem przyjemne są te sytuacje, prawda, że w sensie można tak się o, przezrazić troszeczkę, co tam się dzieje. Tak jak moment, kiedy właśnie jedna dziewczyna się tam ubiera, pokazuje, rozmawia z drugą osobą właśnie przez tego laptopa i ta druga osoba widzi, że ktoś tam się za nią pojawia. Nagle dziewczyna wychodzi z pokoju i nagle z sufitu spada jakaś biała kobieta, jakiś demon, więc no są takie momenty, że faktycznie można się tak troszeczkę przerazić.
E, więc, więc to jest pod tym względem całkiem dobre, jednak ma ogromny, ogromny minus, czyli grafika. Grafika jest po prostu tak męcząca, tak jest beznadziejnie zrobiona, że, że to po prostu jest ciężka sprawa. Naprawdę troszeczkę się męczy człowiek. Jeżeli lubi się oglądać anime dla samej kreski, dla fabuły i tak dalej, no to niekoniecznie to jest to. To już wtedy bym polecał właśnie obejrzeć Another, czy Shiki, czy właśnie Ousama Game. Jednak jeżeli chcemy się tylko przestraszyć, chcemy troszeczkę właśnie coś takiego ciekawszego, horrorowego w stylu właśnie troszeczkę japońskiego anime zobaczyć, no to to byłoby całkiem okej. I grafika to mniej więcej jest w taki sposób zrobiona, cała ta animacja, że prawdziwi aktorzy grają te sceny w różnego rodzaju miejscach i po prostu podczas edycji została chyba nałożona jakiś taki filtr graficzny zmieniający ich animację, więc to mniej więcej coś takiego to wygląda, ale to naprawdę tak troszeczkę tak sztucznie wygląda. Są momenty, że na przykład ktoś, jakiś aktor coś mówi, a postać po prostu ma otwartą buzię, więc, więc nawet nie ma ruszania ustami, więc nie wiem, o co to dokładnie chodziło, czy to miało być jakieś takie wrażenie dziwności i sprawiać. No osobiście mi się to nie podobało, jednak jeżeli chodzi o sam horror, no to są momenty faktycznie, że troszeczkę ciarki mogą się pojawić na skórze, możemy się tak troszkę przerazić, więc jeżeli chcemy się tylko trochę postraszyć, a nie chcemy dużo czasu poświęcać, trzy minuty odcinek, jest chyba tam ich dziesięć niecałe, więc, więc spokojnie można na to zwrócić uwagę. Dużo czasu nie stracimy, a myślę, że coś tam można się troszeczkę w taki halloweenowy, horrorowy klimat wdrożyć. No i na koniec przechodzimy do najstraszniejszego anime, który jest najbardziej zbliżony do horroru, który jest moim zdaniem już takim prawdziwym horrorem. Zaczyna się jak horror, kończy się jak horror, wszystko się w środku dzieje jak horror, więc, więc naprawdę, naprawdę fajna sprawa. Jest to super historia przedstawiona i chodzi tutaj o anime Aooni the Animation Movie. Ważne jest to, żeby to było movie, bo jest wersja też taka nie movie, taka kilkuodcinkowa, ale to jest taka bardziej taka brutalna komedia, więc, więc to, tego akurat niekoniecznie polecam, ale samo The Aooni the Animation Movie, super sprawa. Naprawdę historia jest fajnie zrobiona. Jest to historia, jest to w ogóle anime na podstawie gry Aooni, czyli o takim niebieskim, wielgaśnym demonie zjadającym ludzi. No i mamy tutaj historię, taki standardowy horror, czyli mamy grupkę uczniów zamkniętych w szkole, oczywiście burza na zewnątrz, nie można wyjść, nie można wejść do szkoły. Okazuje się, że uczniowie zostali zamknięci również właśnie z tym naszym demonem, który tam będzie zainteresowany ich mięskiem. Więc, więc dosyć całkiem, całkiem fajnie to <laughs> wygląda, całkiem przyjemnie się ogląda, jeżeli chodzi o historię, bo fabuła jest naprawdę dobrze przedstawiona, aktorstwo jest naprawdę na dobrym poziomie, muzyka też jest taka fajna, że tak wywołuje takie momenty w odpowiednich momentach, kiedy muzyka wpływa na emocje, to coś tam ważnego się dzieje, czy, czy są jakieś takie emocje troszeczkę stresujące i są momenty, że faktycznie tak oglądając, prawda, to anime, to tak odsuwałem głowę od ekranu z przerażeniem i ciarki troszeczkę takie pojawiały się na, na skórze, więc to anime jest najbardziej właśnie takie, którego możemy się troszeczkę przestraszyć.
Ale oczywiście, jak zwykle, nie wiem, o co to chodzi w tym anime i wszystkich tych horrorach, że jeżeli mam prawdziwy horror, jeżeli prawdziwy jest taki straszliwy i że możemy coś przerazić, no to grafika jest po prostu beznadziejna. To jest po raz kolejny e, grafika, w którym mm, mamy coś takiego, jakby to zostało wyciągnięte bezpośrednio z gry, starej gry trzy D, takie troszeczkę kwadratowe postacie, ten ruch tych postaci jest taki troszeczkę dziwny. Mimo że wszyscy ładnie ruszają ustami, nie tak jak we wcześniejszym anime. E, aktorstwo jest naprawdę na dobrym poziomie. Więc jeżeli jakby powiedzmy jesteśmy otwarci na, na ten horror i jesteśmy ciekawi, co się wydarzy, yy, zwłaszcza że mówię, że będą momenty, które możemy się przerazić, <laughs> zwłaszcza jak ten yy, demonek chodzi, bo to na pewno nie jest yy, demonek, którego chciałbym spotkać gdzieś na, na ulicy. Mimo że jestem dosyć yy, postawny facet, to pewnie bym trochę uciekał przed takim czymś, yy, bo <laughs> naprawdę dosyć strasznie wygląda. Może dzięki temu, że ta kreska właśnie jest taka, że on jest taki troszeczkę taki zniekształcony, taki, taki dziwny, taki troszeczkę przeraźliwy. Fakt faktem, że to wpływa też na innych aktorów, na inne osoby i, i troszeczkę to słabiej się ogląda. Ale mówię, jeżeli jesteśmy otwarci na sam horror, chcemy się przerazić, chcemy wejść w ten mroczny klimat e, horroru, to jak najbardziej Aooni the Animation mówi, koniecznie mówi. E, powinno być całkiem cacy i naprawdę są momenty, że ło, ło. Więc to polecam. Podsumowując, jeżeli chcemy się przestraszyć czegoś, jeżeli szukamy takiego prawdziwego horroru anime, no to musimy być przygotowani, że kreska będzie słaba. Czyli na przykład właśnie mamy bardzo dobry horror, Aooni the Animation, e, mamy tutaj właśnie całą tą Kawabon, mamy tą kolekcję, prawda, z jakichś tam ujęć z kamer, czy nawet to całe Junji Collection, to są takie już takie stylowe, horrorowe anime, których możemy się coś przerazić. Każdy coś tam na pewno znajdzie, czy jakiegoś tam właśnie lalek się boi, czy klaunów, czy różnego rodzaju rzeczy. To każdy powinien coś tam dla siebie troszeczkę przeraźliwego znaleźć. Jednak mówię, kreska jest taka sobie, wykonanie jest takie sobie. Jeżeli jednak nie lubimy się bać, a nam zależy na dobrym anime i w stylu właśnie takim mrocznym, najbardziej zbliżonym do horroru, no to będzie właśnie Ousama Game, będzie Another czy Shiki. To są akurat takie anime, moim zdaniem, najbardziej zbliżone właśnie do horrorów i tam mamy właśnie w Shiki, mamy wampiry, mamy też miasteczko i też mamy jakieś dziwne, e, tajemnicze zgony i ludzie znikają, więc, więc to całkiem ciekawa historia. Jeżeli chodzi o Another, no to tak jak właśnie mówiłem, też mamy jakieś tam śmierci w małym miasteczku. Wszystko się dzieje w małych miasteczkach. Strach mieszkać w małym miasteczku. Więc, więc całkiem fajnie to się ogląda, całkiem ciekawa historia, dobre animacje, dobra grafika, muzyka, wszystko jest fajnie. Oprócz może w Another jak włączymy, to intro jest trochę takie bardziej muzyczka taka sweetaśna do przytulania. Moim zdaniem, mimo że w słowach piosenki akurat jest dużo o śmierci, o zabijaniu, ale jakaś taka melodyjka taka, taka milusińska. Ale potem muzyczka już jest wszystko fajnie, tacy dopasowanie, już jest taki klimat mroczniejszy, od praktycznie cały czas, bez przerwy mamy jakieś takie, takie nutki, że o, coś się zaraz wydarzy, coś, coś będzie się działo, prawda? Więc to się fajnie ogląda.
Ousama the, the Game już jest troszeczkę słabsze, ale też w klimacie właśnie horroru. Jeżeli w ogóle nie chcemy się przestraszyć i nie interesuje nas taki klimat właśnie takiej dziwnych historii, że, że to trzeba dużo, no bo to jednak odcinków trzeba troszeczkę obejrzeć, prawda, wciągnąć się w tą historię, zobaczyć, co tam się dzieje takiego ciekawego i zobaczyć ten koniec. Czasami te końce nie zawsze są takie, jakbyśmy chcieli, albo tak jak mamy jakąś teorię na początku, to czasami są trochę tak zrobione tak na odpiernicz na koniec, albo mają nadzieję, że może nowy sezon będą, będą wchodzić, albo po prostu skończyły się pomysły i trzeba szybko skończyć anime, więc czasami też to w niektórych tych wersjach tak zakończenie wygląda. Jeżeli tak nie, nie lubimy takiego klimatu, a chcemy coś takiego właśnie w stylu właśnie horrorów, czy mamy, nie wiem, wampiry, wilkołaki, zombiaki, no to tak jak mówiłem na początku, właśnie te wszystkie te anime, czyli Berserk, tu mamy bardzo mroczne y, animacje, też taka sobie trochę dziwna, trochę trzy D animacja, przynajmniej ta najnowsza wersja, bo wersja nie z dwa tysiące osiemnastego roku to jest troszeczkę już lepsza, ładnie zrobiona. Jednak to już w ogóle nie ma nic wspólnego moim zdaniem z horrorem. Jest to akcja, jest są demony, są potwory, więc, więc mroczny klimat, troszeczkę taki gotycki, więc jak najbardziej. Mamy tutaj Tokyo Ghoul, no to mamy tutaj zombiaki, mamy wampiry, więc, więc, no ale to już jest bardziej taki moim zdaniem anime akcji, czy, czy anime e, Helsing the Ultimate, no to o tym już nagrywałem filmik, naprawdę dobre anime, genialne anime, dużo krwi jest, dużo flaków i tak dalej, więc, więc to już troszeczkę może być też takie straszne, horrorowe, ale jednak mimo wszystko to jest takie bardziej anime akcji w stylu mrocznym, czy, czy prawda, Elfen Lied, Deadman Wonderland, Atak Tytanów, no to mówię, to są takie przyjemne anime, które możemy obejrzeć w mrocznym klimacie, ale nie, nie są jakieś takie horrory, żebyśmy się przerazili, żeby się nam to śniło po nocach. Więc jeżeli nie chcemy się bać, polecam te anime. Jeżeli chcemy się trochę przestraszyć, wciągnąć się w jakąś historię, no to Another, Shiki czy Ousama The Game. Jeżeli w ogóle nie chcemy y, strasznie się włączać w historię, ale na przykład bardzo nas ciekawi horror właśnie w stylu anime, no to koniecznie właśnie Aoi, Aooni The Animation, czy, czy właśnie te wszystkie kolekcje y, z tymi duchami i tak dalej. Na pewno bym osobiście ja nie polecał Calamity of the Zombie Girl. To jest po prostu moim zdaniem stracony czas, bo to jest półtorej godziny film, e, dosyć nudna historia, trochę wyssane wszystko z palca, więc, więc trochę może, szkoda może czasu na coś takiego, ale jeżeli lubimy po prostu, nie wiem, ładne piersi, bo tam są momentami piersi pokazane i lubimy jakieś, jak ktoś zjada mózgi, wy, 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 lewa się krew z ciała długo, długo, długo i jakieś takie dziwne rzeźnie, no to jak najbardziej będzie to przyjemna pozycja. Osobiście, jeżeli szukamy czegoś więcej, no to szkoda na to czasu. Taka jest moja opcja. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o horrory, które ja obejrzałem w stylu anime, jakie trafiłem, znalazłem. Jestem ciekaw, czy może znacie jakieś lepsze horrory, yy, czy może jakieś coś takiego widzieliście. Jeżeli tak, piszcie w komentarzach, sam jestem ciekaw, czy też mieliście takie podobne wrażenia do tych horrorów, do tych anime, e, które właśnie wspomniałem, czy jakieś właśnie też nowe widzieliście. Piszcie, dawajcie znać. To byłoby na tyle. Ja jestem Emil, zdróweczka.